A więc, moi drodzy, zima generalnie nie odpuszcza. Przez noc nawaliło bardzo. To i tak już jest droga odśnieżana <laughs> przeze mnie dzisiaj ze dwa razy. Goesik na chwilę obecną z pługiem Squdde, bo testuję sobie różne rozwiązania. Zresztą pokażę Wam jeszcze Goesika, jak wygląda w pełnej okazałości. Taka konfiguracja do odśnieżania. Jest hardcore straszny dzisiaj u nas. <laughs> Squdde, przedni montaż. No i niestety potwierdza się to, co ja zawsze Wam, znaczy zawsze, nie zawsze, ale ostatnio Wam mówiłem, bo sam się do tego jakby przekonałem, że pługi z przednim montażem, poza tym, że są wygodne, nie robią roboty tak jak pług montowany centralnie, niestety. I to jest fakt autentyczny. Szaleństwo straszne. Także, moi drodzy, pracujemy dalej. Ta droga była zupełnie biała rano. Generalnie to nie jest moja droga, mi tam do niczego nie potrzeba tego odśnieżać, ale wiem, że tutaj jeszcze ludzie mieszkają u góry nad kładowym salonem, także co mi tam szkodzi przejechać ze 2-3 razy, nic mi to w zasadzie nie kosztuje. No, warunki są, kurczę, kozackie, naprawdę. Zima może i jest urokliwa, <laughs> ale nie aż tak. Nie aż tak. <coughs> Nic nie widać. Piękne góreczki. <laughs> Także, moi drodzy, trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że ten śnieg zaraz zniknie po weekendzie, bo mamy kupę roboty, a w ogóle dojazd teraz u nas jest troszeczkę, do nas dojazd jest utrudniony, ale jakoś sobie tam damy radę. Śmigamy sobie na Goesiku na tysiączce, elegancko. Także, moi drodzy, no co, no trzymajcie się ciepło, a ja pozdrawiam Was z pięknych okoliczności zimowej, lubeńskiej przyrody. Ja jeszcze Wam Goesika pokażę, bo myślę, że Goesik zasługuje na to. Żałuję, że sobie nie zamontowaliśmy przed weekendem tutaj Black Wolfa i powiem Wam, że na takie odśnieżanie jednak pług z tym siłownikiem lewo-prawo automatycznym, no petarda bez dwóch zdań. Bez dwóch zdań petarda i generalnie taki chyba sobie założę, bo wiecie jak jest, no. To jest fajny pług, jak najbardziej. O, jego minus też jest taki, że w tamtym sezonie odśnieżałem. Łocie panie, stój! <laughs> W tamtym sezonie odśnieżałem, teraz odśnieżam w zasadzie drugi raz. I niestety guma w Squdde, no już po pierwszym odśnieżaniu tamtego roku poszła, ale pamiętajcie, Takie odśnieżanie, tylko żadne gumy, naprawdę żadne gumy, tylko metal, żeby to darło, a nie się prześlizgiwało po tym śniegu. Te Black Wolfy mają taką fajną, też jakiś metal, ale taki miększy i on fajnie się też nie drze aż tak jak taki twardy. Także jest jak najbardziej spoko. Dobra, kurczę, zmęczony jestem, powiem szczerze. <laughs> Opuszczamy wyciągareczkę, jedziemy dalej. Pozdro! <laughs> W ogóle jeszcze dzisiaj Robert przywoził Goesy z rana. Musieliśmy odmymlać cały plac. Także, moi drodzy, Goesy dojechały w wersji standard i premium z ABS-em. Zajebiście limitowana opcja. Premium z ABS-em. Także zapraszam. Muszę sobie coś jeszcze jednak do Was pogadać. Koniec na dziś. Sytuacja jest mniej więcej opanowana. Tak wygląda nasza piękna Lubenia. Najbardziej szczęśliwe z tego całego śniegu to są te pieski. Bawicie się w śniegu, tak? Fajnie jest? <laughs> Najbardziej szczęśliwe są psy z tego wszystkiego. No troszkę się zawiodłem, mówię tutaj tym, bo to mi zaczęło puszczać, sprałem to młotem, żeby to wyprostować. Nie uderzyłem jakoś bardzo, wiecie, to są takie normalne rzeczy, nie? Szkoda. Ale to, mówię, do jakiegoś tam delikatniejszego jak najbardziej. Ładniutki pużek. Ale jakbyśmy mieli taki śnieg przez na przykład miesiąc czasu, czy po prostu dłużej, bo pewnie to jest przez 3 dni, no to wjechałby sobie Black Wolf, centralny montaż, wjechałby sobie siłownik i wtedy naprawdę można sobie bardzo precyzyjnie odśnieżać. No bo wiecie, przeważnie jak odśnieżamy, to sobie ustawiamy pług w jednej pozycji i sobie ten śnieg po prostu albo pchamy do przodu, albo sobie, wiecie, tak przewalamy, cyk, cyk, cyk. A jeśli byśmy, <coughs> kurczę, wiecie, <coughs> gardło mi boli. A do piwniczki nie ma jak dojść, bo pół metra śniegu. A i co tu teraz zrobić, moi drodzy? <laughs> Ten. I przeważnie się tak przewala, przemymlowywuje ten śnieg. A jakby był ten siłownik, to mówię, bo wiecie, nie chce nam się nigdy zawsze schodzić, przekręcać, mymlać, paprać, a siłowniczkiem elegancko. Ale to mówię, to nie na nasze zimy, tak na chwilę obecną mi się wydaje, no chyba że będzie ten śnieg miesiąc czasu, no to wtedy faktycznie będziemy coś tutaj myśleć, żeby to sobie też wykorzystać. No i co? Kończę zaraz, jeszcze troszeczkę plac tutaj sobie pomymlam. Goesik się fajnie spisuje, mega fajnie wchodzą biegi i tutaj faktycznie w porównaniu do G3 coś na pewno zostało zmienione, no bo po prostu te biegi wchodzą lżej. Przy odśnieżaniu to robi bardzo fajną robotę. Nie wiem, dlaczego wchodzą lżej, po prostu wchodzą. To wchodzą. <laughs> Dobra, moi drodzy, teraz już wam faktycznie kończę. Trzymajcie się, siemanderini.
Wbijajcie, jak stopnieje śnieg, to wbijajcie po kładziory. A na razie dajcie nam <laughs> odpocząć. Goesiki przyjechały, tak jak wam przedtem mówiłem, Robert przywiózł premiumki z ABS-em i tutaj jeszcze zwykły granitowy już powoli też zaczynałem zjeżdżać dla klientów, którzy zapłacili już 2 tygodnie temu. Dlatego mają te sprzęty, bo tak to ciężko by było wyrwać. <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> Siema.